Dobry wieczór Państwu, nazywam się Andrzej Blikle, jestem przedsiębiorcą rodzinnym, właścicielem firmy, która w tym roku skończy 144 lata, pięciopokoleniowa firma. Zarządzałem nią przez 20 lat, w tej chwili jestem już w Radzie Nadzorczej, ale zajmuję się doradztwem firmom rodzinnym i nie tylko. Cieszę się, że Państwo przybyli na to spotkanie. Żałuję, że nie mogę się z Państwem spotkać osobiście, może innym razem. A dzisiejsze moje wystąpienie chciałem zacząć od takiego pytania, czy Państwo wiecie, ile w Polsce jest firm rodzinnych? Bo najczęściej uważa się, że firmy rodzinne to jakiś taki margines gospodarczy, że to małe firmy, że w ogóle ich jest niewiele. Tymczasem według szacunków Państwowej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości firm rodzinnych w Polsce jest 78% wszystkich firm. To oznacza, że firm rodzinnych aktywnych jest około 1,5 miliona. To olbrzymia siła. To siła, <clears throat> która jest zdolna lepiej radzić sobie z kryzysami niż pozostałe firmy. Firm rodzinnych jest większość w całej Unii Europejskiej. To jest około 60%, ale na przykład w krajach skandynawskich to jest 80 i 90. Ostatnie badania przeprowadzane przez Szwajcarów pokazują, że firmy rodzinne lepiej radzą sobie z tym kryzysem, który jest. Dlaczego tak jest? No, ja myślę przede wszystkim dlatego, że firmy rodzinne mają większą determinację przetrwania. Bo firma rodzinna to ojcowizna. To firma, która powstała z pracy tych pokoleń, które były przed nami. Mamy wobec tego zobowiązanie wobec nich i mamy również zobowiązanie wobec tych pokoleń, które przyjdą po nas. To bardzo ważne. Firmy rodzinnej w związku z tym nie sprzedaje się albo nie zamyka dlatego, że źle idzie, tylko pracuje się 7 dni w tygodniu, 3 lata bez urlopu, płaci się sobie pół pensji albo tyle, <clears throat> ile w ogóle jest. No i to się przekłada potem na właśnie tą większą zdolność do przetrwania. A więc firmy rodzinne to nie tylko pewna reguła, bo jest nas więcej niż w firmie rodzinnych, ale to też taka sól gospodarki. Bardzo ważny element. Dzisiaj w dobie kryzysu trzeba szczególnie dobrze i precyzyjnie zarządzać firmą, bo okres kryzysu to niekoniecznie okres upadku. Dla firm dobrze zarządzanych, dla firm, które mają pomysły, pomysły innowacyjne, to może być okres szybkiego wzrostu albo przygotowania do tego wzrostu.
I dlatego bardzo Państwa zachęcam do podjęcia studiów. Te studia, które oferuje Szkoła Biznesu Politechniki Warszawskiej, różnią się od typowych studiów MBA tym, że w odróżnieniu od tamtych, które są adresowane przede wszystkim do urzędników dużych korporacji, te są adresowane do właścicieli, współwłaścicieli, pracowników małych firm. A więc są to studia o znacznie szerszym profilu, nie tak głębokie jak studia korporacyjne, ale właśnie adresowane do ludzi, którzy biorą swoją przyszłość w swoje ręce, no i muszą sobie poradzić <clears throat> z tą firmą rodzinną. Poradzić sobie w tym zakresie, w jakim radzą sobie, muszą sobie radzić inne firmy, a więc poradzić sobie na rynku, poradzić sobie z kontrahentami, umieć budować partnerskie relacje z pracownikami, to niezwykle ważne. W XXI wieku to będzie jeden z bardzo ważnych atrybutów firm niezbędnych wręcz do przetrwania. Tego się Państwo też będą uczyć na tych studiach. No i muszą sobie radzić z pewnymi wyzwaniami firm rodzinnych, bo firmy rodzinne z jednej strony, to jest prawda, mają większą zdolność do przetrwania, ale z drugiej strony mają różne wyzwania, których nie mają inne firmy, chociażby takie jak sukcesja. W firmach nierodzinnych po jednym zarządzie przychodzi nowy, właściciele się zmieniają, kupują od siebie udziały. W firmie rodzinnej, jeżeli nie ma sukcesora, to często firmę się zamyka, bo nie oddamy tej firmy w obce ręce, a sukcesora trzeba przygotować. Pytają mnie często rodzinni przedsiębiorcy, kiedy zacząć przygotowywać dziecko do sukcesji. Ja na to mówię, jak się urodzi. Oczywiście nie uczymy <clears throat> dwulatka czy nawet pięciolatka zarządzania, ale prowadzimy go do firmy i co niezwykle ważne, musimy pokazać firmę o ludzkiej twarzy. Firma nie może być tym miejscem, o którym dziecko wie, że to jest źródło zgryzoty, problemów, sporów. Firma musi być dla dziecka tym miejscem, które pozwala realizować marzenia, pozwala realizować własne ambicje i budować społeczność ludzi wzajemnie sobie życzliwych. Myślę, że tego wszystkiego Państwo na tych studiach będą się mogli nauczyć, więc serdecznie na nie zapraszam.